Ksiądz Marcin Brzóska, członek prezydium Rady Wspólnoty Kościołów Ewangelickich w Europie. Jesteśmy w Sibiu, Hermannstadt, Neuzeben, Sybinie, w Siedmiogrodzie na 9. Zgromadzeniu Ogólnym Wspólnoty Kościołów Ewangelickich w Europie. 96 kościołów z całej Europy, tradycji luterańskiej, reformowanej, unijnej i metodystycznej. Jesteśmy tutaj po to, by przede wszystkim świętować wspólnotę, by świętować społeczność, jaką mamy między sobą i aby rozmawiać ze sobą o bardzo ważnych tematach, które poruszają nas w różnych częściach Europy, które poruszają nas w naszych kościołach. Można powiedzieć, że z jednej strony Zgromadzenie Ogólne to jest takie podsumowanie tego, co było przez minione 6 lat od Zgromadzenia Ogólnego w Bazylei, kiedy zostały zadane wspólnocie pewne zadania, pewne cele przedstawione. I to jest ten moment, kiedy spoglądamy też naprzód, na kolejne 6 lat, kiedy będzie pracowała Rada, kiedy będą pracowały różnego rodzaju komisje, które zostaną powołane, aby omówić bieżące tematy i tematy, które zostaną powzięte właśnie przez to zgromadzenie na przyszłe 6 lat. Przed nami właśnie ta dyskusja. Jesteśmy, można powiedzieć, dzisiaj w środku zgromadzenia, po tym czasie, czy w trakcie podsumowania, przed czasem, kiedy będziemy mówili o przyszłych zadaniach i celach. Ale to, co najważniejsze, to jest, myślę, to, co zostało wypowiedziane w haśle tego zgromadzenia. W świetle Chrystusa powołani do nadziei. W świetle Chrystusa, w świetle Ewangelii chcemy głosić nadzieję w Europie, głosić nadzieję w naszych kościołach, które różnią się od siebie, które żyją w różnych kontekstach, które borykają się z różnego rodzaju wyzwaniami i zadaniami, ale to, co nas łączy, to jest właśnie wspólna nadzieja w Jezusie. Po to jesteśmy tutaj i z takim przesłaniem się spotykamy.